Witam serdecznie wszystkie wodniczki na moim kanale na czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Słuchajcie, na początku szybciutko tylko powiem, że bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że przybywacie tutaj do mnie, że zostajecie, że mnie w jakiś sposób wspieracie, zostawiacie te łapki w górze, piszecie komentarze. Dziękuję swoim starym i stałym oczywiście tutaj słuchaczom i subskrybentom. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pewnie wiecie, o kim, o kim mówię. Przede wszystkim o tych osobach, które gdzieś mi się udzielają w komentarzach i jest, już Was rozpoznaję, przynajmniej po Waszych y, nikach, czy tam nazwach. Więc bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Pamiętajcie, że te czytania nie ze wszystkimi będą rezonować. No nie jest to, nie jest to czytanie prywatne i nie ma takiej możliwości, ale jeśli coś jest dla Was, to po prostu to bierzcie, jeśli nie, to zostawcie. Natomiast dziękuję za każde łapki mimo wszystko, bo nieraz się zdarzały na zasadzie nie rezonuję, ale zostawiam łapkę dla zasięgu. I też oczywiście to jest fajne i dziękuję Wam za to. Także słuchajcie, to tyle tytułem wstępu, bo ileż można tutaj o tych wdzięcznościach, ale ja taka po prostu jestem, więc, więc bardzo Wam za to dziękuję. Słuchajcie, czytanie będzie króciutkie. Praca, związki i single. Będzie to króciutkie, konkretne czytanie. I ja będę później na początku września gdzieś robiła taki dodatek do tego horoskopu wrześniowego z run, ponieważ runy mają zupełnie inną też energię, ale też są bardzo, bardzo mocne, więc będę chciała to uzupełnić runami. Zresztą już zauważyliście, że często te runy gdzieś tam jednak wplatam, więc dodatkowo sobie uzupełnimy te czytania runami gdzieś za jakiś może półtorej tygodnia, jak już ten wrzesień się zacznie. Ok, drogie wodniczki, no to co, lecimy z Wami, tak? Wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla wszystkich osób spod znaku wodnika, dla wszystkich osób spod znaku wodnika, które przede wszystkim oglądają ten filmik, ten kanał. Poprosimy dla nich przekaz na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku wodnika. Na pracę, związki i single. Praca, związki i single. Ok. Myślę, że już dosyć potasowałam. Chociaż nigdy nieraz nie, nie jest dosyć.
Mhm. Okej. Słuchajcie, drogie wodniczki, ogólna energia, jaka może Wam towarzyszyć we wrześniu. Ło! Takie tutaj bojowe nastawienie widzę będzie. No dobra, zobaczmy, co będzie w pracy we wrześniu. Początek miesiąca. No i znowu ta karta. Słuchajcie, w osiemdziesięciu procentach znaków ta karta tutaj była. Straszne te energie są we wrześniu. Słuchajcie, smutasy takie chyba przez tą jesień, która się zbliża. Środek miesiąca i koniec miesiąca w pracy. I teraz Wasze związki. Początek miesiąca, środek miesiąca i koniec miesiąca. I single we wrześniu. Początek miesiąca, środek miesiąca, oj, przepraszam, i koniec miesiąca. Słuchajcie, bardzo często się te karty powtarzają, mimo tego tasowania, przytasowywania, to one i tak, i tak jakoś tak krążą tą energią. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Okej. Tu Wam przesunę kawałeczek. Mhm. Dobra, słuchajcie, Wasza energia ogólna. No powiem tak. Yy, jesteście w takiej energii bardzo takiej wyciszającej, ale jednocześnie takiej bojowej. Tak jakbyście chcieli trochę palcem drygować. Tak jakbyście, słuchajcie, chcecie odnieść zwycięstwo, ale jednocześnie nie bierzecie pod uwagę tego, że ktoś jest z tyłu za wami i zobaczcie, i że na to zwycięstwo, na te sukcesy też za wami stoją inne osoby. I mam takie wrażenie, że ta energia będzie taka dla was, to jest taka dla was informacja, żebyście właśnie nie skupiali się tylko na sobie i nie y, próbowali rządzić za wszelką cenę, tylko y, próbowali się dogadać, dogadać się wśród swoich najbliższych, wśród swoich przyjaciół, wśród pracy. Nie, nie starali się za wszelką cenę czegoś udowadniać i, y, i, i przeforsowywać, tak? To jest taka karta, która mówi tak typowo, archetypowo, że to jest pyrrusowe zwycięstwo, tak? Yy, czyli takie, słuchajcie, zwycięstwo odniesione kosztem czegoś, kogoś, tak? Yy, więc yy, dlatego wydaje mi się, że w tej energii Tu chodzi o to, żeby Was, no może nie tyle ostrzec, ale karty tu pokazują, żebyście nie używali właśnie tej energii w taki sposób, tak? Żebyście postarali się mm, współpracować i jak najbardziej odnosić te sukcesy, ale wśród y, ludzi, z ludźmi, tak? Y, nie tylko dla siebie i nie przypinając tego tylko, tylko i wyłącznie sobie. Na dnie mamy arcykapłankę, więc słuchajcie, dla mnie to jest taki trochę okres tajemnicy, ale też taki trochę okres waszej wzmożonej intuicji. Być może się interesujecie ezoteryką, no pewnie w jakimś stopniu, tak, skoro oglądacie takie kanały, ale też bym powiedziała, że dużo rzeczy się chcecie jeszcze nauczyć, dużo się uczycie, dużo gdzieś tam jest w was takiego, takiej chęci poszerzania waszej takiej tutaj wiedzy na różne tematy, nie powiem na jakie, bo przecież nie wiem. Natomiast tak, jeśli chodzi o pracę, kochani, to powiem tak, na początku miesiąca, no, gorzkie łzy, czyli znowu coś nie wyszło, znowu coś się nie udało, znowu ktoś coś nie, nie podpisał, albo nie wiem, albo nie udało się dostać pracy jakiejś, tak, albo nie pasowała ta praca, albo byliście rozczarowani tą pracą, albo ktoś was w jakiś sposób zranił, albo powiedział konkretnie, co myśli i też w jaki sposób odczuliście taki dyskomfort. No w każdym bądź razie w tej pracy na początku miesiąca może być taki troszeczkę tutaj mm, niemiły akcent w postaci jakiegoś rozgoryczenia z waszej strony, ale ja zawsze mówię o tym, że to jest nie taki diabeł straszny, bo czasami my też jak gdyby sobie personalnie to weźmiemy za bardzo do siebie, bo jesteśmy na przykład wrażliwi na jakimś punkcie, czyli ta zwana, tak zwana pięta Achillesa akurat na przykład w tym wypadku może was dotknąć i wtedy wystarczy jedno słowo, a wy odbieracie to bardzo personalnie. Więc być może dla was wodniki na przykład w pracy będzie bardzo, bardzo, jest to dla was taka pięta Achillesa i każde słowo, uwaga, może właśnie w ten sposób zostać odebrane, bo środek i końcówka miesiąca jest pokazana, że tutaj to wszystko się zmieni, że wy mimo wszystko zaczniecie działać. Dla niektórych osób będzie to dogadanie się z, właśnie wśród, ze swoim otoczeniem, być może nawet z własnym szefem, szefową, być może to, być może to wy będziecie bardzo analitycznie podchodzić do, do tematów, czyli będziecie, nie wiem, mieli jakiś pomysł i będziecie za sobą chcieli podciągnąć tłumy, tak jak tutaj widać, tak? I ruszycie do przodu, oczywiście, tak jak mówiłam, z ludźmi, a nie zostawiając ich z, z tyłu. I przed wami się otworzą wiele, przed wami się otworzy wiele możliwości. Dla tych, którzy szukają pracy, to jeżeli na początku znowu coś tam się potknęło, to znowu mają możliwości gdzieś coś naprawdę dostać fajnego, gdzieś z kimś coś zacząć robić i to będzie na przykład praca za granicą, albo słuchajcie, jakaś korporacja międzynarodowa, albo to będzie dotyczyło jakichś takich, wiecie, no nie zamiejscowych tematów, tylko do, będzie dotyczyło to jakiegoś takiego, słuchajcie, poruszania się w innych, w innych krajach również, więc może to gdzieś takie być, nie wiem, no medialne, coś, coś w tym stylu, tak? Natomiast jeżeli Wy jesteście w pracy, to przede wszystkim otwierają się przed Wami nowe perspektywy. Być może to, co Was gdzieś tam zabolało, będzie to dla Was na tyle produktywne, że Wy ruszycie do przodu i będziecie chcieli tupnąć nogą i powiedzieć: nie, mnie jest na to stać. Owszem, ja może miałam jakieś zachwianie, może mi się wydawało, że się nie nadaje, że coś jest nie tak ze mną, ale nie, okej, ja muszę się wziąć do roboty. Dobra. I słuchajcie, i bierzecie się do tej pracy, zaczynacie, nie wiem, szukać, czy ewentualnie w tej pracy się bardziej starać, czy bardziej dogadywać też ze współpracownikami, no ale przede wszystkim starać się albo zdobyć tą pracę, albo tą pracę przede wszystkim rozbudować, albo nawet pójść nawet na swoje dosłownie i rozwinąć to dosłownie, dosłownie globalnie, bo tutaj ten świat jest pokazany, ale wy macie ogromne możliwości. Kochani, albo się rozwinąć w pracy, w której jesteście, albo przede wszystkim, no i przede wszystkim dogadać się ze współpracownikami, albo założyć coś swojego, co naprawdę może mieć przyszłość taką dosyć globalną później, bo być może będziecie współpracować gdzieś tam za granicą nawet, tak? Ale tak czy inaczej, te wasze smuteczki tutaj, które są, mm, może dotyczą jakiegoś niedogadywania się z kimś, albo nie wiem, wiary, braku wiary w siebie, że nie wiem, potknęliście się o jeden schodek, no to już jest tragedia, że jest źle i się chcecie poddać. Nie, nie poddajemy się, kochani. Przed wami są otwarte tutaj drzwi. To jest kwestia waszego umysłu, co wy tutaj robicie, bo jeżeli, jeżeli otworzycie się i będziecie myśleć pozytywnie, to myślę, że to powinniście przeskoczyć. Pamiętajcie tylko o tym, żebyście nie byli pyrrusowi w tym wszystkim, tak? Okej, okay. Także do przodu z tą pracą. Jeśli chodzi o wasze związki partnerskie, małżeńskie, jakichkolwiek nie jesteście, no to powiem tak, no w związku bym powiedziała, że jest w miarę okej, stabilnie, jest w miarę równowaga, przy czym jesteście w tym związku trochę samotni. Nie wiem, być może wasz partner, mam takie wrażenie, że bardzo dużo pracuje, albo to wy właśnie tą firmę będziecie zakładać, albo może ją macie i dużo pracujecie i to powoduje, że wy jesteście skupieni na pracy, na, na rozwijaniu się, na dokształcaniu się, poszerzaniu swojej wiedzy i to się przekłada na oczywiście wasze małżeństwo. Tutaj jest pokazana taka równowaga mimo wszystko, ale też, ale też jest pokazane, że musicie uważać, bo nie da się tak, słuchajcie, w ten sposób funkcjonować, tak, że niby małżeństwo czy związek jest, ale tak naprawdę jesteśmy w nim sami, więc trzeba tutaj znaleźć tą równowagę i ten poziom i umieć to utrzymać w jakimś stopniu, bo Wy akurat w tym związku jesteście prawdopodobnie sami się odizolowaliście. To, to jest wasza wolna wola, tak? I to wy tak zechcieliście i dlatego tutaj, a związek jest pokazany, że jest naprawdę okej, więc tutaj nie miałabym się do czego przyczepić, oprócz tego, że powinniście umieć utrzymać to w jakimś takim balansie. I mam wrażenie, że to dotyczy pracy, czyli nie albo za bardzo idziecie w pracę, albo znowu na odwrót, co niektórzy gdzieś tutaj mm, nad tym związkiem ubolewają, ale ja tutaj bym powiedziała, że bardziej chodzi o pracę i wy tak wchodzicie w tą pracę albo w swój rozwój duchowy, bo to też może być przy tej arcykapłance i tutaj yy, pustelniku, myślę, że też wchodzicie bardzo głęboko w taki rozwój duchowy, też poszukujecie siebie w tym wszystkim, próbujecie się uspokoić, odnaleźć i to też może tak być, tak? I to też trzeba w tym znaleźć równowagę. I słuchajcie, kto jak to, no ale osoby, które się tym zajmują, czyli tak jak ja i wiele, wiele innych pewnie yy, osób, które oglądacie, mają ten sam dylemat, bo nie wszyscy są samotni sami z wyboru, czy też nie, ale my też mamy rodziny, ja też mam rodzinę, mam dwójkę dzieci yy, i, i rzeczywiście trzeba umieć rozdzielić to, nie przesiadywać po pięć godzin wieczorami właśnie w osamotnieniu, chociażby czy na nauce, czy na kształceniu się w tym kierunku, czy na poszerzaniu wiedzy, czy na jakichś czytaniach, czy, czy na czymkolwiek innym, bo y, obrywa za to rodzina. I to właśnie jest to samo, że musimy znaleźć ten balans, wiecie o co chodzi, tą równowagę w tym zarządzaniu we własnym domu, tą, tym swoim czasem i swoją osobą. Musicie to wyrównać sobie, tak? Bo oczywiście rozwój jest Wam potrzebny i absolutnie jest to bardzo dobra rzecz, bardzo, bardzo potrzebna, ale musimy to robić wtedy, kiedy powiedzmy nie przeszkadzamy swoim bliskim, tak? Przepraszam, łyczek herbatki, <clears throat> bo nie może nad tym tracić bliska osoba, więc jeśli, mm, jeśli rzeczywiście tak u Was jest i to z Wami rezonuje, to co ja tutaj mówię, to po prostu zbalansujcie to, tak? Bo w rodzinie jest pokazane, że jest okej, tak? Jest okej, ale żeby z tego okej nie zrobiło się, że któreś nagle zacznie szukać czegoś drugiego, tak? Kogoś drugiego, bo czegoś będzie w tym związku brakować. To taka, taka informacja. Dobra, kochani, jeśli chodzi o single, no to tak, single mają y, jazdę na rolkach. Słuchajcie, to znaczy po prostu idą po swoje, bawią się na całego. Jakieś są rozpoczęte, słuchajcie, y, jakieś relacje. Jest tutaj pokazane, że są rozpoczęte jakieś relacje albo się rozpoczną dopiero, może w połowie września, ale słuchajcie, jeżeli nawet jeszcze nie są rozpoczęte, to wy po prostu idziecie jak po ogień. Wy chcecie. Tu jest pokazane wyjątkowo, że wodnik chce relacji. Kropka. I on idzie po swoje. On szuka, będzie tak szukał, aż znajdzie. I rzeczywiście jest pokazane, że we wrześniu możecie, możecie coś takiego tutaj mieć, czyli kogoś takiego tutaj mieć. Otworzy się przed wami rzeczywiście możliwość, brama, przed którą być może staniecie wy i ktoś jeszcze, żebyście tylko tego nie przeoczyli. Będzie to na początku bardzo taka relacja, bym powiedziała, organoleptyczna, dosłownie. Otóż, otóż o co mi chodzi? Będziecie <laughs> dosłownie się bardzo sobie przyglądać. Będziecie bardzo analizować się intelektualnie i w ogóle, czy do siebie pasujecie, czy nie, czyli takie testy będziecie sobie robić, w cudzysłowiu, których nie będziecie zauważać, a tak naprawdę one się będą działy. To tak przypuszczam, takie trochę, wiecie, taki trochę casting mam wrażenie, że będziecie robić na te relacje, ale tu jest pokazane rzeczywiście tak już bardzo poważnie, że wy chcecie iść po swoje, tylko mam takie wrażenie, że was taki stały związek to niekoniecznie interesuje. Coś, żeby się pojawiło fajnego, żeby było o czym z kim pogadać, ale albo zaspokoić też jakieś tam swoje potrzeby, bo też tu jest to pokazane, ale czy to będzie na stałe? No to bym tutaj nie powiedziała. Na pewno coś tutaj jest pokazane, że się szykuje, ale proszę pamiętać, nie myślcie tylko o sobie, tak? To jest taki tutaj dosyć, bym powiedziała, przewodni, yy, przewodnia, przewodnie słowo, ok? Ok, w takim razie słuchajcie, wodniki, mm, dla Was jeszcze jednorożca. Poprosimy o przekaz jednorożców dla wodników na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przekaz od jednorożców na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla osób spod znaku wodnika. O, no dobra, to już tak jak wypadła, to już niech tak zostanie, ok? Błogosławieństwa, była już ta karta chyba. Rozdawaj swoje błogosławieństwa, a dobro w Twoim życiu zostanie pomnożone. Słuchajcie, to jest, yy, zaraz Wam przeczytam tradycyjnie, bo tak robię przy każdym znaku wyjątkowo, że czytam, yy, co autorka miała na myśli. Ale cóż to znaczy? Jeżeli Wy będziecie dawać swoje, swoje ciepło, swoją serdeczność, swoją miłość, swoje zainteresowanie, to to do Was wróci. Tylko musicie to robić nie tylko dlatego, żeby oczekiwać, żeby to do Was wróciło, tylko dlatego, że macie taką potrzebę, że chcecie komuś dawać siebie, swoje uczucie, swoje zainteresowanie. To jest taka karta i to dotyczy się, słuchajcie, całego waszego aspektu tutaj, tak? Czyli ludzi wokoło was. A teraz wam przeczytam, co autorka miała na myśli do tej karty. Błogosławieństwa. Kiedy prosisz jednorożce, abyś był pośrednikiem ich błogosławieństw, mogą zdarzyć się cuda. Karta ta przypomina Ci, abyś przekazywał dalej błogosławieństwa jednorożców i dostrzegał, co dzieje się w Twoim życiu. I afirmacja do tego. Wysyłam dziś błogosławieństwa jednorożców wszystkiemu i wszystkim. Tak? Czyli przede wszystkim życzymy sobie, kochani, Samych dobroci wokoło. Nawet jeżeli nie mamy jakichś ym, super emocji w danym momencie, bo ktoś nam coś powiedział, coś nas zabolało, czy sytuacja, to nie znaczy, że mamy komuś życzyć źle. To po prostu my powinniśmy sobie z tym poradzić, a ten ktoś powinien y, również umieć sobie poradzić, skoro y, potrafi w taki sposób działać. Słuchajcie, przede wszystkim jakby nie było, to jeśli coś takiego tutaj, wy macie bardzo ładne karty, tak? Pamiętajcie o tym drugim człowieku, o tym, żebyście właśnie dawali mu swoje dobro, dobre słowo i myślę, że wtedy bezwarunkowo to do Was po prostu wróci. Życzę Wam dużo słońca w tych jesiennych aurach, które będą się pojawiały we wrześniu. Życzę Wam tego słońca w sercu, w waszym, w waszym codziennym życiu. Życzę Wam dużo uśmiechu, radości, pozytywizmu, żebyście przywitali te pierwsze dni takie jesienne mimo wszystko z taką aurą energii, ciepła, właśnie, żebyście się nie poddali, słuchajcie, tym energiom, tym przesileniom, żebyście umieli właśnie z tym nastrojem, który może z góry gdzieś tam, pod, mówię tu o pogodzie, na nas wpływać. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie wodniczki, serdeczności i co? No do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku. Cześć!